No dzień dobry bardzo, czyli witam serdecznie i ponownie na moim kanale. Dzisiaj trochę z opóźnieniem filmik o tym, jak możesz właśnie zadbać o to, żeby jeszcze bardziej właśnie oderwać się mentalnie od alkoholika. Od razu też właśnie słowo wyjaśnienia, dlaczego później. Widzicie tam z tyłu pewnie bałagan, w ogóle tak w ogóle to nie patrzcie na niego za bardzo, tylko spójrzcie raz. Jak widzicie też pewnie po, po ścianach, tak, po ogólnie wystroju wnętrza zmieniłam miejsce zamieszkania. Zresztą chyba Wam to mówiłam, a jeśli nie, no to przepraszam, po prostu z natłoku zajęć zapomniałam. No i już jestem właśnie po przeprowadzce i no ale jeszcze całkiem się nie zdążyłam rozpakować, więc musicie mi wybaczyć właśnie takie, a nie inne tutaj właśnie widoki. No i dlatego też właśnie takie opóźnienie. No ale to co, nie będziemy już dłużej przedłużać. W tym tygodniu właśnie przez to, że, że w tamtym nie było filmiku, to w tym tygodniu będą dwa. A już od następnego tygodnia postaram się Wam zrobić trochę niespodziankę, ponieważ szykuję następną playlistę, także tym bardziej właśnie zachęcam do subskrybowania mnie, lajkowania i w ogóle, czyli do bycia w ogóle ze mną na bieżąco. No a teraz już zacznijmy, także zapraszam. No właśnie, może niektórzy z Was pomyślą, łatwiej powiedzieć, a trudniej zrobić, tak? No ale przyjrzyjmy się temu, jak to może wyglądać w praktyce. Omówię to na jednym przykładzie. Czasem na przykład alkoholik mimo swojego nałogu jest jedyną osobą posiadającą prawo jazdy i do tej pory od jego dyspozycji zależny był termin jakichś większych zakupów, odwiedzin dalszej rodziny czy tam wycieczki. To na pewno dawało jakieś tam poczucie komfortu. Jednak spójrz na to z drugiej strony, że tak naprawdę planowanie czegokolwiek ze względu na to, czy alkoholik będzie trzeźwy, to znaczne ograniczenie wolności. Tym bardziej, że często może się zdarzyć, że ta trzeźwość w ogóle nie dojdzie do skutku w danym dniu. Dlatego przestań usilnie zabiegać o to, żeby alkoholik ci pomagał, nawet jeśli wydaje się, że to on w danej czynności ma kartę przetargową, czyli na przykład właśnie to, to prawo jazdy, tak? To prawo jazdy.
Możesz krótko zasygnalizować, że może ci być w czymś potrzebny. Na przykład powiedz, jadę jutro po pracy na większe zakupy do Lidla. Możemy się umówić, że nas tam zawieziesz? Ale nie naciskaj, powiedz to tylko raz, nie proś, a już tym bardziej nie zachęcaj go jakąś nagrodą, na przykład w stylu gotuję pyszne ciasto. Absolutnie tego nie rób. Pamiętaj, że wspieranie ciebie to nie jest jakiś wielki wyczyn i powinno być normalnością, tak? Bo przecież jeśli to ty pomagasz alkoholikowi, on nie nagradza cię za to. No a co jeśli okaże się, że mimo umówionego terminu nie może czy nie chce jechać właśnie z tobą alkoholik? Nie oglądaj się na niego i jedź sama. Naprawdę, nawet jeśli nie masz prawa jazdy i te zakupy, czy odwiedziny, czy wycieczka będzie cię kosztowało, kosztowała więcej wysiłku i, lub kosztów. Pamiętaj, że wychodzenie ze współuzależnienia wiąże się również z opuszczeniem naszej przyjętej do tej pory strefy komfortu, a więc tej fałszywej strefy komfortu, bo to naprawdę jest mylne w ogóle pojęcie właśnie wygody, komfortu. A to zawsze wiąże się z, tam z jakimiś kosztami, a przez to, że załatwisz te rzeczy sama, pokażesz też niezależność właśnie alkoholikowi. Dobra, to omówiliśmy sobie pokrótce, bo oczywiście można by było więcej na ten temat zawsze powiedzieć, ale pokrótce sobie omówiliśmy pierwszy punkt, to teraz przejdźmy do drugiego. Zapraszam. No tutaj mi bardziej chodzi o takie luźniejsze sytuacje, na przykład wizytę u znajomych, wyjście do teatru czy kina. Jeśli mimo takich planów alkoholik nawalił, idź w te miejsca sama, naprawdę. Ja wiem, że będzie ci przykro i na pewno no, też po prostu sprawi ci to jakiś dyskomfort, ale tylko myślę na początku i tak jak poprzednio, przez to pokażesz alkoholikowi, że zerwałaś się z więzów jego nałogu. A to naprawdę będzie bardzo ważny komunikat dla niego. Wierz mi, że taki komunikat może też wiele zdziałać. Nie musi, ale może zdziałać, więc to też jest kolejny powód, dla którego warto to zrobić. No a teraz już przejdźmy do następnego punktu, już ostatniego w tym filmiku, bo ten filmik nie jest zbyt długi, ale myślę też pożyteczny, więc zapraszam do wysłuchania.
No ten punkt to już na pewno będzie znacznie łatwiejszy niż te dwa poprzednie, ale jest on tak samo ważny, a nawet nie wiem, czy nie ważniejszy i czy nie warto by było w ogóle zacząć od niego. Dlaczego? Zaraz właśnie dojdziemy do tego. W ogóle jest naprawdę mnóstwo rzeczy, które możesz właśnie robić w ramach własnej pasji, hobby, zainteresowania. No nie będę ich tutaj wymieniać, bo na pewno wiesz, co sprawia ci przyjemność, a co nie. Albo co sprawia ci największą przyjemność, a co mniejszą. Może jest to rzecz lub rzeczy, które już kiedyś robiłaś czy robiłeś, ale właśnie porzuciłaś czy porzuciłeś, to dla alkoholika, alkoholiczki. Wiadomo, że ja stosuję tutaj słowo alkoholik jako jakby bez rodzaju, tak? To za, zarówno się tyczy kobiet, jak i mężczyzn, tak? Wracając do tematu, może to są, będą jakieś rzeczy całkiem dla ciebie nowe, ale takie, których zawsze chciałaś spróbować. To też właśnie bardzo ciekawe by było, myślę. No wachlarz jest bardzo szeroki i w miarę jak będziesz właśnie uczyć się robić coś tylko dla siebie, coś, co właśnie lubisz, to będzie się budować twoje zaplecze emocjonalne, które z kolei będzie wpływać na twoją niezależność właśnie mentalną od alkoholika, poczucie wartości, dobre samopoczucie i tak dalej, i tak dalej. I wierz mi, to może nie przyjść od razu, może to przyjść nawet bardzo wolno, bo tak akurat było w moim przypadku, ale to przyjdzie i po prostu warto tutaj być naprawdę konsekwentną, wytrwałą i warto się nie poddawać, czego Ci bardzo, bardzo z całego serca życzę. I no co, już dzisiaj to dziękuję Ci za uwagę. Jak zwykle zachęcam właśnie do lajkowania, subskrybowania, w ogóle no, bycia aktywnym na moim kanale, komentowania, tak, no bo to komentarze też są bardzo ważne z punktu widzenia algorytmów YouTube'a. Także zachęcam do tego, no i wszystkiego dobrego na tej drodze właśnie do uzyskiwania niezależności. Papa, do następnego.